Nie jest żadną tajemnicą, że typowa widownia programów telewizyjnych zupełnie różni się od osób śledzących poszczególnych twórców w mediach społecznościowych. Influencerzy czują na sobie wzrok milionów internautów, a każda ich relacja czy publiczny występ może stać się zalążkiem fali ogromnej krytyki i tysięcy przykrych słów w wiadomościach prywatnych. Mimo to niektóre osoby z telewizji błędnie zakładają, że wystarczy pokazać się w filmiku na YouTube, aby zdobyć tylu fanów co w telewizji. Jedną z takich osób jest Laluna, której wydawało się, że wchodząc do świata internetu spotka się z takim samym odbiorem jak w programach telewizyjnych, w których bierze udział. Pojawienie się we Freak Fightach zupełnie nie pomogło w internetowym debiucie Laluny, ponieważ po kilku konfrontacjach zarówno z zawodnikami, jak i widzami została bardzo szybko i drastycznie sprowadzona na ziemię.
To była też moja wina. Weszłam tam na kozaku jako McGregor. Chciałam pokazać, nie potrafiąc się bić. Przykozaczyłam się i dostałam lekcję pokory.
Dlaczego internet znienawidził telewizyjną królową życia i czy Laluna faktycznie nią jest? Wyobraź sobie, wstajesz rano, a cały dom pachnie świętami. Patrzysz pod choinkę i wtedy go widzisz. Ten jeden prezent, który aż świeci jak w reklamie. Diablo Chairs. I siadam, zapalam światełka i od razu się cof. Laluna, a w zasadzie Katarzyna Lirsz lub Aleksander, to 42-letnia osobowość telewizyjna, która swoją rozpoznawalność zdobyła debiutując w szóstym sezonie programu Królowe Życia, emitowanym przez stację TTV w latach 2016-2023.
Jejku, na każdym kadrze ona inaczej zupełnie wygląda.
Niewiele wiadomo o przeszłości Laluny, ponieważ ta bardzo niechętnie wypowiada się o swoim życiu prywatnym, mimo że regularnie pokazuje je w programie oglądanym przez miliony Polaków. Laluna pochodzi z Oławy, w której wychowywała się od urodzenia wraz ze swoim bratem. Jak sama wspominała podczas wywiadów, nie pochodzi z bogatego, a przede wszystkim spokojnego domu.
Pochodzę z domu, gdzie było w dzieciństwie przemoc domowa. Pochodzę z domu, gdzie nie miałam toalety ani łazienki. Pochodzę z domu, gdzie straciłam bardzo szybko ojca alkoholika. Od 16 roku życia musiałam zapalać sama na siebie.
Problemy wynikały ze skłonności ojca kobiety do nadużywania alkoholu, co miało skutkować częstymi awanturami w domu. Z wywiadu przeprowadzonego z matką Laluny, panią Lidią, można dowiedzieć się, że królowa życia była dosyć chorowitym dzieckiem, mającym m.in. ukrytą epilepsję. Laluna ukończyła szkołę zawodową ze specjalizacją sprzedawca, lecz wraz z wejściem w wiek nastoletni zaczęła bardziej interesować się szeroko pojętym modelingiem. Jednak w dziedzinie profesjonalnego modelingu nie miała większych osiągnięć oprócz tytułu pierwszej wicemiss lata z 2002 roku. Według wypowiedzi Laluny już mniej więcej w tamtych latach miała podejmować różne prace, otaczając się ludźmi z półświatka.
Pochodzę ze świata przestępczego, czarnego, ale wyszłam z tego świata.
Sylwek, jak jutro z live'em, bo jutro na kanale Zero będzie Anna Maria Żukowska. Jutro chyba odcinek będzie, jeżeli zdążę zmontować. A kiedy ma być ten gość od tej technologii? Chyba jakoś 15, nie? Bo to bym sobie chciał obejrzeć.
Pierwsze poważniejsze kroki w karierze Laluna stawiała poza granicami kraju, a dokładniej mówiąc w Hamburgu, w którym żyła kilkanaście lat. Co ciekawe, w tym miejscu następuje ogromna luka w historii Laluny, ponieważ kobieta nigdy w szczegółach nie opowiadała o tym, czym dokładnie zajmowała się w Niemczech. W swoich wypowiedziach ograniczała się jedynie do opowiadania o mentalności zachodnich sąsiadów i ich otwartości na innych ludzi. Głośniej o Lalunie zrobiło się w okolicach 2017 roku, kiedy to została zaproszona do programu Królowe Życia. Kasia była przykładem pokazującym, że do programu nie są przyjmowane wyłącznie zamożne bizneswoman, ponieważ jak sama przyznała, nie była wówczas szczególnie bogata.
Oni mnie wyszukali przez kogoś.
Czyli ty się nie zgłaszałeś sama?
Nie, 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 broń Boże. Gdzieś tam mnie wynaleźli i pani jakaś zadzwoniła do mojej mamy, czy mogłabym przyjść na spotkanie. Te pośladki, piersi, czerwone lateksy, futra. I oni powiedzieli, kto to jest, trzeba to pokazać Polsce.
W ten oto sposób do grona kilku królowych na czele z Dagmarą Kaźmierską, znajdującą się wówczas w szczycie popularności, dołączyła również Laluna, będąca wtedy w związku z jakże
Jejku, zupełnie inaczej wyglądała, zupełnie. Teraz jest bardzo naciągnięta.
egzotycznym, a zarazem tajemniczym Gabrielem. W tym miejscu warto wyjaśnić pierwszą nieścisłość, mianowicie francuskojęzyczny Gabriel w rzeczywistości nazywa się Darian Vicenzo i jest z pochodzenia Szkotem, lecz wychowywał się i większość życia spędził w Rumunii.
So proszę, masz kiełbasa?
Kiełbasę mam, tak.
Ra kilogram.
Kilogram.
Darian jest znany w internecie pod pseudonimem Romanian Final Boss, który został mu nadany ze względu na kulturystyczną sylwetkę i ogromną masę mięśniową. Co więcej, jego przeszłość
Nie, to dziwne mega, że go nie ściągnęli do Freak Fightów. <laughs> Bo taki specyficzny.
w sporej części opiera się na eksponowaniu nie tylko wyrzeźbionego ciała, ale również miejsc intymnych za pośrednictwem filmów dla dorosłych, w których brał udział, jak i prowadzeniu niebieskiej platformy. Wracając jednak do Laluny i Królowych Życia, to warto podkreślić, że jej partner nie miał za dużego udziału w programie, ponieważ jakiś czas później para się rozstała. Początki w telewizji miały być dla Laluny
Słyszałeś o pozwie dla Poli od Gonciarza? Nie wiem, kim jest Pola od Gonciarza.
niemałą traumą, ponieważ w wielu wywiadach podkreślała, że w tamtym czasie stała się najbardziej hejtowaną osobą w Polsce, co patrząc obiektywnie jest dosyć przesadzonym stwierdzeniem.
Bo ja przeszłam przez największy hejt w historii przed programem.
Okej. Ale w momencie dołączenia do Królowych?
Wejścia, tak.
Tak?
Zdaniem Laluny, Polacy podchodzili do niej negatywnie ze względu na jej kontrowersyjny i niedostosowany do polskich realiów wygląd. Co ciekawe, podczas nagrań do kolejnego odcinka Królowych Życia można było zobaczyć fragment, w którym starsza mieszkanka rodzinnej miejscowości Laluny wprost obraża ją w miejscu publicznym.
Bardzo brzydko wygląda. Nasi uławy taki ścier...
Ścierwo.
Ładnie wychowane, panie.
Powodem tego zapewne był fakt, że kobieta często pokazywała się w dosyć nietypowych lateksowych kreacjach, co jakby nie patrzeć, zwracało uwagę.
Z 10 lat temu, czerwone lateksy, najnowsza fura, porobiona dupa i tak dalej, no to dla Polski to był szok. Co to jest za dziwoląg? Ja co roku nie chciałam dalej tam uczestniczyć, chciałam odejść, ale jakoś szło mi to do góry. Non-stop największa oglądalność, oglądalność. Ludzie zaczęli mnie kochać nie za to, jak wyglądam, tylko za to, kim jestem w środku.
Co więcej, Laluna w przeszłości nie stroniła od operacji plastycznych, które niemal całkowicie ją zmieniły. Jak sama wspomina, pierwszą z nich zrobiła w wieku 26 lat.
W wieku 26 lat zaczęłam coś tam robić. Pierwsza moja operacja piersi była. To wtedy w ogóle człowiek nie myślał o ryzyku, ale i tak się bałam. Bałam się, czy się nie wybudzę. Oczka do góry. Czubeczek nosa sobie musiałam skorygować, podnieść. Ponaciągam sobie policzki troszeczkę do góry.
Według jej historii w pewnym momencie życia poddawała się wielu bardzo często ryzykownym zabiegom, mocno ingerującym w ciało.
Mogłam zejść?
No tak, no mogła. Przy każdej operacji możesz.
Mogłam zejść? Nikomu tego
Ile Laluna ma lat? Ktoś wie?
nie polecam. Nikomu nie radzę robić tak inwazyjnych operacji. Człowiek jest głupi, uczy się na własnych błędach.
Nietypowy wygląd i przerysowane w opinii wielu osób kształty również były powodem drwin i niezasłużonej krytyki, bo koniec końców to my powinniśmy podobać się sobie samym, dlatego też jeżeli Laluna czuje się w swoim ciele dobrze, to nikt nie powinien tego kwestionować. Dopiero po jakimś czasie widzowie programu mieli docenić Lalunę za jej osobowość, a nie wygląd, co w jej opinii spowodowało, że zaczęła być coraz bardziej popularna.
No fajnie tam mam, mnie ludzie kochają. Ja wychodzę na miasto, mi wszyscy autografy, ale było ciężko. Na samym początku 2 lata miałam największy hejt w historii Polski w ogóle.
Po kilku sezonach Laluna stała się nieodłączną bohaterką telewizyjnego show, które gromadziło przed telewizorami miliony Polaków. Jak już wcześniej wspominałem, niekwestionowaną twarzą programu w czasach jego świetności była Dagmara Kaźmierska, o której jeszcze głośniej zrobiło się w połowie 2024 roku. Wszystko za sprawą ogromnej afery, która sprawiła, że stacja TTV ostatecznie usunęła wszystkie odcinki Królowych Życia, tym samym odcinając się od kobiety.
Zamknęli nas program, usunęli nas z anteny. Z tej strony osobiście mogę powiedzieć, że mam wielki żal, bo stacja TTV to jest moja rodzina. Kocham ich. Oni zawsze za mną stawali, ale to też nie jest ich wina. To chyba dostali odgórnie nakaz, przez to, że wyszły te brudy na Dagmarę.
Warto również podkreślić, że około 2 lata wcześniej program został tymczasowo wstrzymany z nieznanych powodów, a mówię o tym dlatego, ponieważ właśnie w tym czasie Laluna po raz pierwszy pojawiła się na panelu Federacji Fame MMA. W kwietniu 2022 roku na oficjalnym Instagramie Federacji Fame zostało ogłoszone nietypowe zestawienie. Ówczesna partnerka Gimpera, Sheja, miała
Program Sywka na dziś to Wersow, Makówka, Konopski, Klepsydra. Jest Konopski nowy?
zmierzyć się w walce właśnie z Laluną. Komentarze pod postem w dosyć wymowny sposób wskazywały, że internauci raczej nie chcą widzieć Kasi we frikach, a Szeja miała zmierzyć się w walce właśnie, czego się po niej spodziewać.
A inni twórcy na czele z Szeją nie wiedzieli właśnie z
Nie da się ukryć, że Laluna weszła we friki z buta, a w zasadzie z obcasa, lecz jej zachowanie nie spotkało się z pozytywnym odzewem.
Nie ma.
Królowa życia bardzo ofensywnie reagowała na niemalże każde słowo dotyczące jej osoby, nawet kiedy te nie miały być obraźliwe.
Nawet powiem, że podziwiam cię, Laluna, że tutaj zdecydowałeś się na walkę ze mną, bo jednak.
Z jakiego powodu się dziwisz? Bo to ja się dziwię, że ty w ogóle zdecydowałaś się na walkę ze mną.
No widzisz, no.
Znaczy wiesz, siłownia nie przekłada się na ring, nie? Czy ja mam szczękę założoną?
No?
Nie, nie rozumiem tego pytania.
Nie, bo tak wyglądasz, sorry.
Ale do kogo ty to powiedziałeś teraz?
Słucham?
Do kogo ty powiedziałeś?
Do ciebie.
Po pierwsze, to że się tak do mnie nie odzywaj. Zrozumiałeś? Bo szczękę to mogę tobie zaraz.
Wtedy też mogliśmy poznać najprawdopodobniej prawdziwą naturę Laluny, która okazała się mieć spore skłonności do agresji, czym zresztą szczyciła się podczas panelów.
Poszło do ciebie to, że się całe życie na ulicy?
Realnie lat.
Z facetami i z dupami?
A do tego nie słyszałam, ale nie wiem, czy to jest powód do chwalenia się tym.
To masz złe informacje. Po prostu miałam jakąś taką fajną manię, że lubiłam się napisać po ryjach, nie?
Jak dużo było tego?
Dużo, dużo.
Zakładam, że każdy moment zabrania głosu przez Lalunę podczas konferencji
Fame 14 to były czasy chyba, że konferencje na wszystkich platformach to podchodziły pod 300 tysięcy. Były chyba nawet czasy, że na samym YouTubie było powyżej 200, a na wszystkich platformach, łącznie z restreamami, to było nawet 300, ale to wydaje mi się, że to kolejna, że nie 14, tylko 15, albo tak, 15, ta co było chyba Xayoo, Nitro.
wiązał się z automatycznym przyciszeniem głośności o kilka poziomów u każdego z widzów, ponieważ królowa życia nie korzystała z innego tonu głosu niż po prostu krzyku.
Wpierdala się między mnie a nią.
Wiesz, to też jest wychodzenie z takiej pozycji. Nie.
Wpierdziela się między mnie a nią, rozumiesz?
Nie.
Bo ja się biję na fejmie, dlatego się wypowiadam.
Nie wpierdalam, nie. Oczywiście, że tak.
Wypowiadasz się?
Mam kanał komentarzy, który polega na tym.
Dla mnie nie masz jaj i ja chcę się z tobą nalać w klatce.
Zarówno Szeja, jak i Gimper nie mieli łatwo z Laluną,
<laughs> Jest, co to jest za zdjęcie?
ponieważ ta na każdym kroku szukała jedynie momentu, aby znów móc w cudzysłowie się odpalić i awanturować przez pół panelu. Z jej ust padały groźby, obelgi i wszelkiego rodzaju wyzwiska. Podczas jednej z rozmów Gimper przyznał, że Lalunie zawsze towarzyszyło kilka w cudzysłowie karków, którymi miała go straszyć.
Ona chodzi z tymi karkami, co mają 1,95 m, takie chłopy po 120 kilo. Ona zaczęła na przykład mówić, że no, może z nimi pogadasz, może z nimi pogadasz. I ci goście tam się zaczęli wychylać. To się zastanowiłem, czy w sensie, czy ona robi show i czy chce mnie postraszyć, czy faktycznie tam jest trochę, wiesz, nierówno pod czaszką, żeby się zaraz jakaś awantura nie zrobiła, nie? To tam
Z kolei Szeja często słyszała, że chce wykorzystać popularność Gimpera, jest słabą zawodniczką, a jej partner to obrzydliwy hejter mający na sumieniu wiele osób.
Przecież twój facet to jest pełen kont. Co on robił z ludźmi?
Dawaj.
Ma procesy ośmioletnie. Chcieli się przez niego wieszać. Wyp***ać Hejt na ludzi.
Jezu, ale nie krzycz tak, bo ludzie...
No nie podnoś, to nie podnoś mi ciśnienia, bo jesteś jeszcze za głupia i za młoda.
Masz...
Wanka, witamy wśród wilków.
Widziałam jeden filmik, jak uderzasz na worek. W momencie tym, kiedy to zobaczyliśmy,
<laughs> Jezu, jak przyciszyła się.
to każdy jeden stwierdził, że naprawdę grozi złamaniem ręki. Bardzo źle wyprowadzasz cios.
W sumie złamała chyba rękę. Dlatego nie było walki, bo coś złamała sobie w dłoni Szeja.
Także zapraszam cię do Artnox Wrocław, żebyś wiedziała, gdzie chodzisz, gdzie trenujesz,
Za zaproszenie.
Ej, ale te zęby faktycznie miała dziwne. Nie miała przerw między tymi zębami. No.
jak trzeba uderzać.
W końcowym rozrachunku Laluna nie popisała się ani kulturą osobistą, ani umiejętnościami, które tak zachwalała, ponieważ przegrała swój pojedynek. Stoczyła go jednak z Wiktorią Jaroniewską, zastępującą skontuzjowaną wówczas Szeję. Jak widać, talent, którym Laluna tak często się chwaliła, nie wystarczył, aby wygrać swój debiutancki pojedynek.
Ja mam talent do lania się.
Coś nie coś potrafi. Ja się nie chwalę.
Mam talent i się nie chwalę. Ja mam talent do szybkiego nauczania się wszystkiego. Czy to jakieś bicie się, czy coś. To ja idę na pierwszy ogień. Bo ja wiem, że mam talenty we wszystkim. Dlaczego to tak szybko?
Laluna zapewne do dziś nie dopuszcza do siebie myśli, że przegrała z Wiktorią Jaroniewską, która jej zdaniem zbyt biegała po oktagonie, co było głównym powodem, dla którego zwyciężyła pojedynek.
Dostałam miliony wiadomości od zawodników, którzy mi powiedzieli, że pokazałam charakter. 3 pełne rundy, szłam do przodu, nie cofnęłam się. Z pękniętym nosem, druga runda, obalenie, trzecia runda, szłam do przodu, towałam. Telewizja, cała, starsi ludzie, wszyscy zawodnicy KSW, wszyscy zawodnicy tacy normalni, wszyscy do mnie pisali. Pięknie się zachowałaś, 16,5 kilo, 3 rundy do przodu.
Mimo wszystko w rozmowach po latach Laluna
Ej, ciekawe studio w sumie, nie? Wygląda jak sąd to studio. <laughs> Jak ja bym sobie zrobił podcast Wokanda.
przyznała, że nie jest zadowolona z tego, jak zaprezentowała się w federacji i źle podeszła do odgrywania swojej roli.
To była też moja wina. Weszłam tam na kozaku jako McGregor. Chciałam pokazać, nie potrafiąc się bić. Przykozaczyłam się i dostałam lekcję pokory. Dostałam. Myślałam, że to jest co i tam trzeba być
Dzięki, Michał, witamy wśród wilków. Au.
showmanem, zrobić
Czemu ona ciągle w tych okularach? Nie wiadomo.
nie wiadomo co z siebie Zrobiłam z siebie bo weszłam tam i jak McGregor i powiedziałam, że wszystkich idę po pas, nie mając umiejętności żadnych.
Z racji, że Laluna była nową osobą w świecie internetu, to już podczas jej debiutu w federacji kilku influencerów zaczęło baczniej przyglądać się jej działalności biznesowej, a dokładniej mówiąc butikowi prowadzonemu na Instagramie. Sprawę zapoczątkował Mokry Suchar, który w jednym ze swoich postów na Twitterze zwrócił uwagę na jakość wykonania markowej czapki, w której pojawiała się Laluna. Z czasem coraz więcej osób zaczęło podejrzewać, że ubrania jak i peruki Kasi niekoniecznie pochodzą z oficjalnych źródeł. Oczywiście kwestia butiku stała się jednym z tematów przewodnich podczas konferencji przed Fame 14, lecz na każde pytanie z tym związane królowa życia reagowała wybuchowo i wszystkich odsyłała do prokuratury.
Jakiekolwiek pytanie względem podróbek, peruk z AliExpress mi zadasz, nie dostaniesz żadnej odpowiedzi. Dlaczego?
Ja nie jestem na prokuraturze, ja nie jestem na policji, tylko jestem w Federacji Fame po to, żeby się bić, a nikomu tłumaczyć.
A koniec końców, jak Wardęga zadał pytania, to nie wyjaśniałaś.
Dokładnie, bo ty też chyba nie jesteś z policji, czy jesteś?
No nie, nie jestem z policji.
No więc jakie chcesz wyjaśnienia? Spotkamy się na prokuraturze, jeżeli złożysz donos i wtedy porozmawiamy.
Jakiś czas później na kanale Yoshiego pojawił się dłuższy materiał, w którym twórca wraz z inną osobą ze świata streetwearu szukali nieścisłości w butiku Laluny. Kolejna kwestia dotyczyła zdjęć produktów, jak i modelek z nimi pozujących. Okazało się, że Laluna wykorzystywała bez zezwolenia zdjęcia z innych stron, zmieniając przy tym jedynie drobne detale.
Zdjęcie peruki, które możecie zaobserwować na jej Instagramie, pochodzą generalnie ze strony rosyjskiej. A jak wejdziemy sobie na stronę, która nazywa się cliphair.ru, no to generalnie znajdziemy dokładnie te same peruki, które najzwyczajniej w świecie możemy sobie kupić za ruble.
Bierzesz zdjęcia celebrytek, przerabiasz je i udajesz, że noszą twoje peruki.
Ale ja nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie przerobiłam żadnego zdjęcia celebrytek. Jedyne, które przerobiłam, to są moje.
A Kylie Jenner?
Kylie Jenner jest u mnie oryginalnie taka, jaka jest na zdjęciu.
Laluna, co ty pierdolisz?
Bo ja...
Laluna wyparła się wszystkich zarzutów ze strony twórców, twierdząc, że jakoś nikt do tej pory nie założył jej sprawy karnej o podróbki, a wszystko, co posiada w swoim butiku, jest autentyczne. Ponadto podkreśliła, że cała sytuacja jedynie zrobiła darmową autoreklamę biznesowi.
Takie zarzuty.
Uważam, że bardzo mocno rozreklamowaliście mi mój butik.
Okej.
Dziękuję. Bardzo mój butik skoczył na górę, no bo nie oszukujmy się, że 99% w Polsce ludzi w podróbach, a się śmieją z ludzi, co niby noszą podróby, gdzie to w ogóle jest nieudowodnione, mi nic, ja się do niczego nie pucuje, nie przyznaję, głupota w ogóle totalna, jakieś p***nie się komuś w życie prywatne.
Rozreklamowali.
I w ten oto sposób Laluna zyskała miano królowej podróbek, które towarzyszyło jej podczas kolejnych udziałów we frikach, mimo że te miały więcej nie nastąpić.
Ach.
Oprócz wspomnianego udziału w Fame 14, Laluna stoczyła jeszcze 3 pojedynki w różnych federacjach freakfightowych, z których za każdym razem wychodziła zwycięsko. Co ciekawe, podczas swojej niedawnej walki zmierzyła się z byłą policjantką znaną w internecie pod pseudonimem Doris. Jak można się domyśleć, charakterna Laluna nie miała zamiaru okazać szacunku swojej przeciwniczce z uwagi na fakt, jaki zawód ta podejmowała. Wydaje mi się, że niechęć do Doris nie wynikała z tego, że była kiedyś policjantką, a z tego, że nie jest zasięgowa. Być może gdyby dziewczyna była tak znana jak najpopularniejszy były policjant Jarosław Miami Pieczonka, to Laluna chętnie by jej podała rękę, a nawet zrobiła wspólne zdjęcie.
Ej, a wiecie, już wiem, czemu miałem... Taki byłem zmęczony. To było wszystko z niedoborów magnezu. No.
Bo też mi powieki drgały. Suplementujcie magnez.
W kwestii poziomu umiejętności prezentowanych podczas walk nie ma o czym mówić, bo krótko mówiąc nie były one najwyższych lotów. Podczas wystąpień w innych federacjach Laluna wyciągnęła wnioski, a zarazem pogodziła się z faktem, że nigdy nie będzie lubiana przez fanów freaków, o czym zresztą często mówiła. Przyczyny tego stanu rzeczy doszukiwała się w tym, że po prostu jest zbyt szczera i prawdziwa na tą branżę.
Ludzie mnie zawsze będą hejtować, zawsze będę miała negatywną opinię, bo jestem sobą i się nie zmieniam.
Mnie nienawidzicie, bo jestem swoja, bo jestem szczera.
O ile jej zachowanie i intencje mogły być prawdziwe, tak zdjęcia na Instagramie ociekające Photoshopem i ekskluzywne ubrania zakładane na konferencje raczej z prawdą miały mało wspólnego. Warto jednak podkreślić, że Laluna nigdy nie kryła się z tym, że poprawia swoje zdjęcia i nosi podrobione ubrania.
Zmniejszasz sobie i nogi, i czasem sobie, nie wiem, czy powiększasz tyłek.
Poruszony. Tak. No właśnie.
W jakim celu to robisz?
No, żeby dotrzeć do tej takiej idealnej figury. I myślę, że mi się to uda już niedługo.
Mhm.
Że jak schudnę, to se pogrubię, że se Photoshopa na ryj, bo jestem autentyczna i wszystko, co robię i mówię o tym otwarcie. To jest wstyd chodzić po podróbach?
Lansujesz się na
Kim ty jesteś, żeby mi mówić, że to jest żałosne?
Pozostając jeszcze w kwestii prawdziwości, to nie należy zapominać o sztywnym i w cudzysłowie zasadowym charakterze Laluny, którym szczyci się podczas niemal każdej konferencji.
Mam nieraz połamane żebra, rozwaloną chatę, rozwalony samochód czy cokolwiek. Nigdy nie rozjechałem na psach. Dlaczego? Bo za każdą rzecz, którą zrobiłam w życiu, wzięłam odpowiedzialność.
Jak się okazało, Kasia wywodzi się z kryminalnego środowiska i co więcej, jest z tego dumna. Na przestrzeni lat w internecie pojawiło się kilka artykułów i zdjęć, w których pośród nazwisk osób przynależących do półświatka znajdowała się również Laluna. Jedna z takich sytuacji dotyczyła imprezy w pokoju hotelowym, który został zdemolowany, a po interwencji policji znaleziono w nim substancje niedozwolone.
Czekajcie, ja muszę iść po insulinę.
Apartament był wynajęty właśnie na Lalunę, co poskutkowało wizytą na komisariacie.
Ludzie mnie wiedzą o mnie bardzo dużo, bo ja nigdy o sobie nie opowiadam. Ale gdzie nie pojadę w Polsce, mam poszanowanie u osób takich, których zdanie się liczy, bo wiedzą znaczenie słowa osoba zasadowa. Ja się nigdy nie sprzedałam dla pieniędzy, ani rodziny, ani przyjaciół. Nie rozjechałam na psach i tak dalej. To są moje zasady.
Niemal każda konferencja z udziałem Laluny opatrzona jest jej krzykiem i awanturowaniem się z innymi zawodnikami, którym za wszelką cenę próbuje wbić do głowy zasady, których ona ma się trzymać.
Jeżeli jesteś charakterny, bądź charakterny do końca. Co ty, ale co ty to co ty już się złamałeś, nie jesteś charakterny, jesteś...
Jedna z reguł wyznawanych przez Lalunę mówi o tym, żeby nigdy nie wyciągać brudów z życia prywatnego na wizji. Królowa życia najwidoczniej zapomniała o tej zasadzie, kiedy dzwoniąc do programu sugestywnie wskazała konkretną datę podczas rozmowy o poglądach Marianny w kwestii usuwania ciąży.
Jesteś przeciwko aborcji, tak?
No tak.
Odpowiedz, bo ja ci powiem tylko jedną datę.
15.05.2023. Zapamiętaj tą datę. Są dwie osoby, które to potwierdzą.
Nie trzeba się długo zastanawiać, aby połączyć kropki i zrozumieć, co do przekazania miała Laluna, a może raczej Leila Milani. Co więcej, w jednym z wywiadów królowa życia stanowczo poinformowała, że nie ma zamiaru dawać Mariannie jakiejkolwiek walki, lecz jakiś czas później zmieniła swoje stanowisko i w rozmowach z dziennikarzami podkreślała, że chętnie by się z nią zmierzyła.
Ja mogę z Marianną wojować, k***a, ile wejdzie, ale i tak będę ją k***a, szanowała.
O!
Bo jest wspaniałą mamą. No jaka ty jesteś k***a, fałszywa. Teraz to ja nie chcę nawet z tobą walczyć. Nie chcę dać ci zarobić, nie chcę dać ci atencji. To jest wywiad ze względu na to, że chcę pokazać ludziom, jaki
Laluna jest na tyle męcząca, że nawet materiał o niej komentary jest męczący.
to jest zakłamany człowiek, bo jest mi szkoda jej męża.
Przeglądając wywiady z Laluną, można znaleźć więcej tego rodzaju fikołków logicznych, w których kobieta zaprzecza samej sobie i to bardzo często w krótkim odstępie czasu, lecz nie są one ani szkodliwe, ani specjalnie istotne.
Ty powiedziałeś, że Doris cię obraziła i ty sobie na to nie pozwolisz, ale widzisz, ale finalnie walczysz dalej, pomimo tego, że cię obraziła. Czyli przeprosiny wystarczą.
Całkiem niedawno miała miejsce kolejna walka Laluny, tym razem ponownie w barwach Federacji Fame. Widać, że królowa życia nabrała większego dystansu do świata internetu i nieco inaczej podchodzi do przytyków w jej kierunku.
To jest piżamka. Piżamka Gucci from Turkey. Nie,
Co z koszulką? No muszę jechać, muszę tam się umówić i jechać, odebrać. Sobie nagram jakiś tam fragment do vloga. Dzisiaj muszę skończyć robienie choineczek. I no i sobie jutro zmontuję. No ale na razie grudzień daily nam wychodzi. Mamy 9, 12. Więc są albo vlogi, albo live'y. Ale na razie chyba wyszło, że są dwa vlogi, a 7 live'ów było.
żartuję. Akurat to jest nowa kolekcja. No ale jak już żeście mnie zrobili królową podróbek, to już niech będą te podróby.
Ponadto Laluna wystąpiła w cyklu dokumentów organizowanych przez federację pod nazwą Dzień z zawodnikiem, w którym na siłę próbowała się pokazać z jak najlepszej strony, między innymi poprzez rozpoczęcie dnia od wizyty w schronisku. Co prawda Laluna zapierała się, że jest częstym bywalcem tego miejsca, ale internauci byli zupełnie innego zdania.
To jest, kochani, moje miejsce, gdzie ja się odstresowuję, czasami przychodzę sobie popłakać. Nie chciałam tego nigdy pokazywać, bo ja nie lubię pokazówki, bo powiedzą, że robię coś pod publikę. Ale jeżeli chcecie już zobaczyć mój dzień zawodnika, to mój dzień zawodnika polega na tym. I ja p***ole, Balenciagi poszły się nie? Kupimy później chusteczki jakieś. Paznokcie tego. A dobra. W sumie Wardęga królowa podróbek nie stać?
Na płaszczyźnie zawodowej również doszło u kobiety do paru zmian.
Jezu. Ej, to musiało ją bardzo jej wejść to na głowę, nie? Że ona po 2 latach w jakimś materiale randomowym.
<laughs> Wypomina. Patryk, witamy wśród wilków.
Obecnie jej losy możemy śledzić w nowym programie tej samej stacji funkcjonującym pod nazwą Diabelnie Boskie. Sklep internetowy Laluny wciąż funkcjonuje, lecz tym razem jest bardziej nastawiony na sprzedaż peruk. Z tego, co mówiła Królowa Życia, często organizuje akcje charytatywne, podczas których rozdaje za darmo jedną perukę kobietom walczącym z nowotworami, co jest bardzo szlachetną ideą. Mimo wszystko część internetu wciąż zdaje się nie trawić wybuchowego temperamentu i bardzo głośnego usposobienia Królowej Życia, która najpewniej pogodziła się z tym, że jest uznawana za jedną z najbardziej irytujących zawodniczek gal freak fightowych.
Wacław Lalun, du Berliner Schmule, lasst in Ruhe meine Familie, lasst in Ruhe meine Frau, lasst in Ruhe mein Sohn, lasst in Ruhe mir. Hast du verstanden, verdammte Schmule?
Dobra.